Witam serdecznie. Sobota, godzina trzynasta. Gołąbki chyba lekko przymroziło, zaczynają iść do góry. Pięknie wywijają góry. Byłem teraz w domu. Wychodzę, patrzę, one bardzo ładnie u góry latają. No, czyżby już zaczęły nareszcie iść w chmury. Zobaczcie, bardzo wysoko. A, tu moje pocztowe chciały siadać. O, tu latają. Pięknie odchodzą tam dalej. Może widać ich. Teraz wracają bardzo ładnie w góry. Chłodno, zimno, tak się mroźno zrobiło. Chyba jest dwa na minusie, może jeden, nie wiem. Muszę zobaczyć. O, tu pocztowe siadają. Jeden młody, para starych, jeden młody z zeszłego roku, tylko jeden mi został pocztowy i dwa są z tego roku. Na koniec im tam dałem siedzieć, pokazywałem wam. Te młode fajnie latają już. Przymykam, otwieram, tak nie chcę, żeby mi ich jastrząb zabrał. One tam na mamki, tak jak mówiłem, tam sobie będą latały. O, siadają. Zaraz zobaczymy, jak sobie siądą. A, nie siadają. A moje gołąbki tam latają. Zobaczcie, teraz sobie tam gdzieś bokiem poszły na kanał w tamtą stronę. Gdzieś tam wywijają. Nie wiem, no pocztowe, te pocztowe wziąłem, mówię, na mamki, tam niech sobie siedzą na dziko. Ten barakowóz i tak tam będzie pusty później. Albo go całkiem sprzedam, zobaczę. A gdzie te moje? A, teraz z tej strony zalatują. O, tutaj są. No fajnie, dzisiaj powiem, że całkiem przyjemnie latają. Dzisiaj jestem zadowolony, bo ładnie idą. Jest zimno od razu, tak jak mówiłem, jak przyjdzie przymrozek, pójdą, pójdą. O, pocztowe siadają. <laughs> Boją się cały czas. Tam byłem nasypać im jedzenia, dopiero przyjechałem. Tu są gołąbki moje. Ładnie, ładnie dzisiaj naprawdę, dzisiaj pięknie, fajnie odchodzą, wysoko. Wysoko latają. Nie wiem, czy je widać. Widać je. O to chodziło. To jest właśnie zabawa murzynkami. Dlatego murzynki to są naprawdę gołąbki do zabawy. Można je, ktoś fajnie pracę włoży, to może się nimi pobawić. O, tam gdzieś w dole teraz poszły. A gdzie pocztowe? A, tu są.
Jeden usiadł, jeszcze sześć lat. O, tam lecą moje teraz murzynki. Fakt, że dzisiaj jest tak pochmurno, dzisiaj tak jest pochmurno, dzisiaj nie za ciekawie. Tak jakby miał śnieg zaraz padać, tak się... O, tu przyleciały teraz. Piękny oblocik, piękny oblocik, naprawdę fajnie. To jest coś fajnego, jak właśnie tak się rozlatają. Muszę sprzątać zaraz w głębniku. Wczoraj, a pokażę wam tutaj już posprzątane wszystko. Jeszcze tylko muszę tam wziąć sobie, zrobić porządek, bo jeszcze na razie obgarnęłem tylko tutaj, gdzie były Budapeszty. Tu jest obgarnięte, ale jeszcze nie jest, nie jest tu jeszcze, bo jeszcze chcę wypsikać, odkazić całkowicie ten gołębnik, żeby był odkażony, żeby tu nic nie było. On musi być tu czyściuteńki. Tu jest wysprzątane, wszystko jest na, na, na cacy. Także tutaj gołąbki przyjdą, to tu będzie e, bardzo ładnie. Na razie tak obgarnęłem jeszcze, żeby... Ale i tak jeszcze będę to sprzątał, bo chcę tu pobielić, chcę tu ładnie jeszcze, zanim coś tu wpuszczę, to chcę tu ładnie zrobić. Na razie tutaj jest pusto, tak ma być. Dobra, gdzie te moje gołąbki są? O, gdzie one są? O, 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 a tu są, dobra, dobra, już się wystraszyłem, że sobie poszły. Tam w dole sobie latają, już tu schodzą pewnie. Ile one wcześniej zgoniłem, mimo że dziesięć minut. I teraz też z pięć minut, piętnaście minut, dwadzieścia. No murzynki tak latają w zasadzie w piętnaście minut. Jak, jak się, jak... A tak, żeby... To trzeba trochę pomachać, ale nie chcę tu ich straszyć ani nic, bo zaraz pewnie sokół przyleci. E, e. No już tu kręcą nad... No ale niech siadają sobie. Patrzę, co ten pies mój tam robi. Dobra, gołąbki już chcą siadać. Zaraz zobaczymy. Czekajcie, trochę przybliżę tutaj je, żeby tak o. Dobra, siadają. Tam coś jeszcze bokiem lata. Tam daleko coś bokiem leciało. Coś białego. No, tam mamy Budapeszt jakiś jest. Obcy Budapeszt. Zobaczymy, czy wróci. Czekajcie, tam pod tamtym domem był Budapeszt. Dobra, na razie pauza. Zobaczymy. Idę do domu, zaraz przyjdę.
Dobra, tutaj chwilę przerwy miałem takiej, musiałem posprzątać tam w gołębniku u murzynków. Zostało mi u czaposzy. Pytaliście się, jak często ja sprzątam. Słuchajcie, ja sprzątam co tydzień generalnie. Yy, tak yy, jak teraz o tej porze, nie? Staram się mało sprzątać, jak są młode, tylko z dołu zgarniam. Też co tydzień, tak można powiedzieć, z dołu zgarniam, a tak to nie mam ruszt. Tutaj, tu będę miał w tym roku ruszta tam, yy, tutaj u tych, u tych gołębi, co tam będą, będą ruszta. Postaram się przynajmniej. Yy, tutaj nie, tutaj nie mam, ja sprzątam na bieżąco. Latał jakiś Budapeszt, widziałem, ale nie wiem gdzie jest. No, widziałem go parę razy, przelatywał, ale akurat sprzątałem tam murzynków i, i, i przewidziałem jak latał. Czekajcie, trochę tam na ziemi nagram tych murzynków. Chociaż znacie te gołębie, ale lubicie jak one chodzą po ziemi. O, tu mam jednego takiego groszka tam poszedł. Takiego ciemnego grocha. To jest z tych, co... Yy, ten groszek, skąd on jest? Tak, to jest groszek, który był yy, łapany wtedy z tamtymi ośmioma. Yy, tak, to jest ten groszek. Liczyłem wczoraj ci, yy, murzynki i prawdopodobnie, słuchajcie, brakuje mi jednego ciemnego z tych łapańców, nie? Jednego albo dwóch. Nie mogę się doliczyć, jednego na sto procent mi jastrząb wtedy wziął. W takim razie złapał mi yy, ciemnego, bo próbowałem policzyć te wszystkie yy, ciemne, które mam i brakuje mi. Jeden wiem, że wtedy u sąsiada tam y, został, ale i tak mi jednego brakuje, słuchajcie, i to musiał być teraz, teraz, bo ostatnio patrzyłem, to były. Czyli no to wygląda, że mi sokół albo jastrząb walnął jednego tego z tych łapańców. Tam mam posprzątane w środku, pewnie nie będą chciały wlecieć, muszę je przetrzymać teraz trochę na tym dachu, to żeby posiedziały i dopiero wpuszczę.
Tam pytał mi się kolega jeden, jak co lepiej do ganiania jasne założyć, czy, czy murzynki te ciemne. Słuchaj, zależy co, co ci się podoba. To nie ma tak, że słuchaj kolego, że każdy sobie jakiś tam lot sam robi, nie? Ja akurat, widzisz, ja idę na łatwiznę i sobie wziąłem jedną tu rasę yy, tych yy, murzynków. Nie muszę ich parzyć, niech się parzą same i w jasnych naściągasz perłowych, różnych tam sercatych, boczatych, jakichś pasiaków, nie pasiaków. Fajny to lot mocny, jak znajdziesz takie krótkie, mocne gołąbki, no to no ale jeżeli ty dopiero zakładasz, to sobie z tym nie poradzisz. Idź na łatwiznę, bo inaczej sobie z tym nie poradzisz, nie? Poparzą ci się po swojemu i będziesz miał takie, chyba że ktoś ci pomoże. Albo się na tyle znasz już. Ja nie, ja, ja na, zawsze tym, którzy zakładają, yy, zalecam wziąć, żeby od kogoś tam, nie z rynku, bo za choróbsko się nanosi. Teraz akurat jest chłodno, to tak ta choroba, te choróbska tak się nie trzymają, ale jak przyjdzie wiosna, będziesz zbierał, to na pewno przyniesiesz. Dlatego od razu ci mówię, weź sobie teraz od kogoś yy, z gołębnika yy, już spierzałe gołąbki, niedużo, żeby cię to nie przerosło. A jak ci się spodoba, to wtedy sobie będziesz kombinował z ilością, z jakością i, i najpierw zobacz, czy to ci, to ci się podoba. Taka jest moja rada. Jak naznosisz dużo, no to zobaczysz. Tu miałem takiego sąsiada z boku, takiego Darka. Tak samo myślał, że naznosił choróbska i, i to tak takie tam już nie trzyma. Dobra, słuchajcie, spróbuję je zgonić jeszcze. Spróbuję je zgonić, bo one e, siedziały jak ja sprzątałem. Dlatego zaraz zgonimy. Czekajcie, muszę, o. Wszystkie niech pójdą. Trochę pomacham. Zobaczymy, czy jastrząb je trochę pogoni, czy nie. Może jeszcze pomacham, to niech one pójdą wyżej. Bo może coś będą kombinować tutaj zaraz. Ale coś jakieś bystre są. Są coś, coś, coś tu wisi w powietrzu chyba znowu.
Dobra. Tu kręcą. Nie, długo siedziały na dachu, ale może pójdą trochę. Wcześniej polatały wysoko, fajnie pokazywałem wam, super. Naprawdę pięknie poszły. Teraz siedziały już na dachu, jak sprzątałem, to może... Ale idą troszkę, troszkę idą. Dobrze. Niech polatają. Patrzę na tego Budapeszta, nie widać chyba, żeby się jeszcze z raz pokazał. Teraz jak zgoniłem. One tutaj mielą. Nie, nie pójdą do góry. No wam pokażę tutaj. Posprzątane, bo taki syf był, że za przeproszeniem, że aż wstyd. Do picia dostały elektrolit, taki żółtawy lekko, dlatego woda taka jest. W tygodniu, w zeszłym tygodniu nie mówiłem wam, byłem u, u kolegi takiego dosyć, dosyć mm, mocnego y, w motylach y, krótkodziowych. To poza Elblągiem, nie chcę mówić dokładnie gdzie i u kogo, bo to po co. Y, oglądałem piękne gołębie. Koledzy pokupywali tam ładne ptaki. Naprawdę ładne. To już wystawowe oczywiście motyle, ale e, no, no ja nie chciałem troszkę, bo to co ja chciałem, to nie było do sprzedania, a, a czarnych nie chcę, o tak powiem. Jak już miałbym się skusić na motyle, to no jak ładnie latają, zobaczcie. Także obejrzałem piękne gołębie, piękne gołębie wystawowe, naprawdę wysokiej klasy. I to tylko było mi pokazane przez to, że po znajomości. No ale to nic. Mają ludzie piękne gołębie, słuchajcie, i nikt się nie chwali, a mają takie piękne gołębie. Tylko się boją chwalić, ale jak zobaczyłem to, stwierdziłem, że faktycznie, no tych gołębi nie można pokazywać nikomu. Zostałem, zostałem, że tak powiem, yy, yy, zawieziony tam, no i przez po znajomości obejrzałem piękne ptaki. I tyle w temacie, ale to nic. Zobaczcie, jak ładnie latają ptaszki. Fajnie mielą, fajnie. Dlatego do młodego hodowcy mówię, kolego, a co tutaj bokiem coś przyleciało? Czarny weszwanc? Co to jest? Chyba tak, czarny weszwanc tam podleciał.
Albo jakiś Rumun, albo z boku czarny weszła. Zaleciał i odleciał. O, może by tam taki koleś, koleś założył z tyłu. Może to od niego coś dolatuje cały czas. Nie mam tu żadnych kolorów, nie chcę, tu będą latały yy, czaposze, a nie tam, nie chcę nic znosić. Dobra, słuchajcie, niech one siądą. Niech one sobie siądą, zaraz spróbuję nagonić. Zobaczymy, czy wejdą. Wątpię, żeby wejdą, że wejdą, bo, są, bo jest posprzątane. One zawsze, jak jest posprzątane, to się boją wchodzić. Dobra, słuchajcie, pozdrawiam wszystkich oczywiście. Życzę Wam zdrowia, zdrowia i, i, i szczęścia i, i tyle. I do następnego.